Dobry wieczór. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Bardzo ładna sukienka. Sam chodzę czasami w takiej. Dobry wieczór. Bardzo przepraszam, że tak przechodzę tyłem do niektórych, ale jak się nie obrócę, dupa zawsze z tyłu. Śmiało, śmiało, śmiało. Bardzo lubię, jak bijecie brawo. Dobry wieczór. Jeszcze kawałek do przejścia. Klawisze i gitara Igor i Robert. Dobry wieczór, witam wszystkich w H B O Stand Up Comedy Club. Bardzo się cieszę, że tak tłumnie przybyliście do tego klubu. Już wam zazdroszczę, zobaczycie kilka świetnych występów. Świetny prowadzący jest też. Ale tego nie musiałem dodawać. Przepraszam wszystkich, że jestem tak niechlujnie ubrany. Oderwali mnie akurat od robót domowych, sprzątałem mieszkanie, odkurzałem w połowie dużego pokoju, akurat dzwonią, przyjeżdżaj szybko, trzeba poprowadzić. Proszę bardzo, jestem. Co to jest stand-up? Pewnie wszyscy wiecie, ale dla formalności powiem, jeden człowiek stoi z mikrofonem, opowiada coś całej reszcie, czyli wam, a wy się z tego śmiejecie, ale jest jedno zastrzeżenie. To musi być osobiste, to musi być emocjonalne. Im bardziej ktoś jest zaangażowany w to, co mówi, im ma wyraźniejszy punkt widzenia, tym oczywiście lepiej. Pierwszy z występujących, pierwszy z występujących, ten, który już jest przygotowany na występ, to jest ostry zawodnik. Kiedy jego sparring partner dowiedział się, że ma za chwilę z nim sparingować, powiedział: nie ze mną, rzucił się na ziemię, zalał się krwią od razu, powiedział: nie, ja z nim nie walczę, to jest ostry zawodnik. I zobaczycie rzeczywiście, że to jest ostry zawodnik. Specjalnie dla was, debiutant po raz pierwszy na tej scenie, Kacper Ruciński. Powitajcie go wielkimi brawami. Powodzenia.
Siema. Słuchajcie, ja jestem frustratem ogólnie, myślę, że trochę to widać. Ja y, mam swoje ulubione ośrodki frustracji, takie dwa miejsca, o których wam chcę opowiedzieć. Y, to jest, jest taka restauracja, na pewno znacie, znana na całym świecie. Restauracja ze zjeżdżalnią. Kojarzycie? Jest taka restauracja. Tam są ponoć zarobki w porządku, jest elastyczny plan pracy, przyjazna atmosfera. Kojarzycie? Tam po prostu, wiesz, przychodzisz coś zjeść, zostajesz kierownikiem. Swoją drogą śmieszna sytuacja, tak? Gratulujemy, został pan kierownikiem! <laughs> A mogę chociaż dopić kolę? Słuchajcie, i nie ma to jak widok wielkiej kobiety jedzącej w tej restauracji. Ja mam wolną przemianę materii, mam to zapisane w genach, to choroba. Spróbuj może nie jeść w tej restauracji. Nie ma innej restauracji w promieniu pięćdziesięciu kilometrów? Musisz zjeść akurat tu? I wchodzi ci taki potwór, od progu widać, że ma wyrzuty sumienia. To jest w ogóle, to jest w ogóle taki monster, że dla niej nie ma znaczenia, czy jest pchaj czy ciągnij. Ona po prostu wchodzi. Po prostu. Tak. Ona tam gdzieś w głębi ma swój cel. Tam jest mięso już przez kogoś ubite w bułce. Wiecie, to jest coś takiego, idę dzisiaj do Maka, nie muszę polować. To jest, wiecie, jak kiedyś byłem świadkiem, jak weszła. Moim zdaniem zajmowała tyle miejsca, że powinna zamawiać w McDrive'ie. No co, nie, nie wolno kupować do trzech kas jednocześnie, tak? Rzuciła taki cień na pracownika.
Dzień dobry. O, widzę, że macie krewetki. Dobrze, czy ja mogę prosić te krewetki? Oczywiście, że mogę, jestem dorosła. Dobrze, w takim razie poproszę te krewetki. Razy dziesięć. Hamburgery. A ile macie? No i do tego poproszę loda. Może być od razu z tą maszyną.
I taki monster, chodząca antyreklama Maka, śmie narzekać na swój wygląd. To tak jak ja bym narzekał na swoją wadę wzroku, a przed każdym występem dla pobudzenia bym sobie psikał pieprzem w sprayu po twarzy. Oczywiście co ona na końcu dodaje? I do tego poproszę Colę Light! Drugim miejscem, słuchajcie, drugim miejscem, które mnie frustruje, jest kino. Wchodzicie do kina, zapach popcornu jest powalający od wejścia. Wiemy, oni to robią celowo. Żeby dziecko, które wejdzie z rodzicami, od progu dostało po nozdrzach. Popcorn! Mamo, ja chcę popcorn! Mamo, popcorn! Popcorn, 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 popcorn. Się, się wydaje, że z tym dzieckiem coś się dzieje. Oczywiście matka kupuje mu ten popcorn nie dlatego, że go kocha, czy że chce mu sprawić przyjemność, tylko żeby siary nie było na całe kino, że nie potrafi go wychować. Jeszcze do męża: Andrzej, zrób coś, to też twoje dziecko. A Andrzej? Mnie oczywiście zawsze przyszpili w kinie, więc lecę do toalety. Toalety w kinach są super. Kabiny zawsze zajęte. Nie wiem, tam się chyba ludzie koncentrują przed filmem. Albo dzieci srają po popcornie.
Zawsze zajęte. Zawsze zajęte, więc lecę na tym ciśnieniu do tej sali kinowej, bo się boję, że nie zdążę. Oczywiście zawsze zdążę, przecież tam jest pół godziny reklam. O, macie taką schizę jak ja w kinie? O, jest. O, zaczyna się. To już jest film, to już jest film. Nie, to trailer. O, teraz jest film. Nie, tra, nie film, nie, tra. Nie wiem. Raz mi taką siekę z mózgu zrobili, że dopiero w połowie filmu się wyluzowałem, że to na pewno nie jest trailer. Ale najgorsza frustracja, wyobraźcie sobie, w kinie. Siedzę w wygodnym fotelu. Przede mną wielki ekran. Nagle światła gasną. pięćdziesiąt głośników robi mega czad. Włącza się bardzo wciągający film. Chyba najważniejsza scena w filmie i nagle przede mną... Gościu, kurwa, tam już nic nie masz! Pogódź się z tym! Oczywiście za pięć minut znowu, bo tam się jeszcze lód rozpuścił. Dzięki, słuchajcie, trzymajcie się. Cześć.
Kacper Ruciński! Mam jedno pytanie, słuchaj. Wszyscy się śmiali jak trzeba?
No, tak, dwieście procent.
Tak? Ktoś się nie śmiał?
Yy, no przecież nie znam tych ludzi, człowieku.
Konkretnie, pokaż. Ale nie pytam z nazwiska, palcem pokaż.
No tam y, taki pan się raz, raz nie zaśmiał.
Ale mam wyciągnąć jakieś wnioski z tego?
Wyciągnij faceta, no przecież.
Ale to nie, od tego mamy ochronę. Dziękuję bardzo!
<laughs> Dzięki.
Kacper Ruciński!
Dzięki.
Bardzo się cieszę, że wam się podobało, bo było słychać i było widać, że wam się podoba. A teraz chciałbym przedstawić kolejnego wykonawcę, o którym wszyscy mówią, że jest tykającą bombą zegarową. Jak chodzi, to sam jego wygląd stwarza takie wrażenie, że za chwilę wybuchnie. Był jeden kolega nie tak dawno u niego na wydziale, który powiedział, he, he, człowiek budzik, nie? <laughs> Jeszcze leży w śpiączce. Także nie ma z nim żartów. Chciałbym go wam przedstawić z czystym sercem, zarekomendować. To Abelard Giza. Proszę o duże brawa. Cześć, Abelard. Świetna publiczność. Powodzenia.
Bardzo. Dziękuję bardzo. E, słuchajcie, bardzo się cieszę, że to nie jest plener, bo zawsze jak człowiek gra plener, to widownia siedzi tak. I nie wiesz, czy im się podoba, czy, czy po prostu ich razi słońce. Słuchajcie, jak tu wchodziłem, to podejrzewam, że połowa z was pomyślała sobie, o właśnie, ale bym zjadł kebaba. A druga... Wiem o tym doskonale. Słuchajcie, a, a druga połowa zaczęła się zastanawiać, czy bomba, którą mam pod koszulą, wysadzi cały ten budynek, czy tylko trzy pierwsze rzędy. Słuchajcie, To nie jest bomba. To jest brzuch. Ostatnio mi się lekko wymknął spod kontroli i zaczął żyć własnym życiem. Na przykład wczoraj budzę się rano, patrzę, on leży przy telefonie. To mówi pani, że to mieszkanie jest dwupokojowe, tak? No to ja się jeszcze zastanowię. No co, już chyba jestem duży, nie? No tak. Jakiś czas temu jechałem autobusem, starsza pani wsiada, ja chciałem jej ustąpić miejsca, ona tak na mnie patrzy, nie, nie, niech pan sobie tam siedzi z tym dzieckiem. No ale najważniejsze, że to nie jest bomba, słuchajcie. Wolę to zawsze na początku powiedzieć, bo wiem, że potrafię wystraszyć wyglądem. Byłem kiedyś na basenie, dużo ludzi, wychodzę z wody, zakładam szlafrok, owijam sobie tak, wiecie, żeby sobie wysuszyć głowę ręcznikiem. I nagle patrzę, idzie laska z dużym nosem. Idzie, idzie laska, słuchajcie, z dużym nosem i mówię do kumpla, ale lala monohala. No i wszyscy zwiali. Także wolę to powiedzieć. Słuchajcie, przyjechałem tutaj do was pociągiem, pewnie dlatego, że do samolotu z plecakiem by mnie nie wpuścili. I tak, wiecie co, rozgryzłem jedną z większych zagadek chyba, którą możemy mieć wszyscy, jeżeli chodzi o um, panie siedzące w kasach. Zastanawialiście się, dlaczego one mówią takim głosem zawsze takim, yy, takim dziwnym troszeczkę. Słuchajcie, ja rozgryzłem, że one jarają tam trawę. Naprawdę, to jest zawsze... Nie mogę panu sprzedać tego biletu na kuszetkę, bo pociąg już wyjechał. No. Słuchajcie, to jeszcze jest nic. Tam jarają wszyscy, słuchajcie. Odjazd. A co się musi dziać, słuchajcie, w, w tym głównym zarządzie gdzieś tu w Warszawie? Ty stary, a z Warszawy się będzie jechać do Gdańska siedem godzin latem, ty! A drugi na maksa z włączonym ogrzewaniem, ty! Masakra. I już wiem, słuchajcie, jak powinni udobruchać y, pasażerów. Dzień dobry, proszę pana, jest dzisiaj poczęstunek. Kawa, herbata, joincik.
Proszę Państwa, tin dong, tutaj kierownik pociągu. Niestety nasza podróż znowu przesunie się o osiem godzin.
A wszyscy przy działach. Zajebiście.
Tin dong. Proszę Państwa, chciałbym też tylko dodać, że w wagonie restauracyjnym są dziwki i kokaina. A teraz dla wszystkich Bob Marley. I remember
When I used to... Słuchajcie, no... Wtedy można byłoby jakoś jeździć. Ale to nie jest tak, że tylko po narkotykach ludzie mają takie dziwne, euforyczne stany. Podobno jest tak, że jak się zje dużo czekolady, to też można y, popaść w taki fajny, euforyczny stan. I słuchajcie, myślę sobie, kurde, jak ci ludzie do tego doszli? I ile musieli mieć wcześniej pomyłek, no nie?
sto dwudziesta ósma cukinia i nic. Może teraz mydło. Wyobraźcie sobie na przykład, gdyby zakazali jedzenia czekolady? Nie wiem, jakiś sklepik szkolny, dużo dzieciaków na, na przerwie, nagle wpada pięciu komandosów. Na ziemię! Na ziemię, małe ćpuny! Na ziemię! Rzuć Michałka! Rzuć Michałka, powiedziałem! Nie, nie rycz! Nie rycz, gówniarzu! Nie rycz, to jest tylko gaz łzawiący! Słuchajcie, jeszcze czekolada to pół biedy, tak? Bo to jest wiadomo, to, to nie wiem, psuje zęby. Ale na przykład gdyby takie ziemniaki tak działały na ludzi, gdyby, wiecie, były, nagle okazało się, że się dużo zje ziemniaków i nagle wpada się w taki dziwny odjazd. Jestem pewien, że, że policja od razu chciałaby delegalizacji. Wiecie dlaczego? Bo wreszcie pierwszy raz potrafiliby złapać dealera. Kartofle! Woo! I już. Albo słuchajcie, taka rozmowa na przykład w warzywniaku jakby wyglądała. Dzień dobry, pan sprzedaje ziemniaki? Ciszej, człowieku, kurwa, to nie są truskawki! No, no dobra, ale sprzedaje pan? Nie tutaj! No i wychodzą na zaplecze, tam na zapleczu stoi taki Nysa pick-up, zdejmują plandekę. Pff. Tutaj pire, jeszcze ciepłe z koca. Dobre. A masz w mundurkach? Co? Policja, nie ruszać się. Słuchajcie, w ogóle policja ma fajne hasło. Policja, nie ruszać się, a najfajniejsze jest um, stój, bo będę strzelał. Słuchajcie, jeżeli to jest prośba, to powinno być grzeczniej. Przepraszam bardzo, mógłby się pan zatrzymać, bo nie mogę trafić? Wydaje mi się w ogóle, że nie ma co zakazywać, tak? Można zakazać czekolady i marihuany i to nic nie da, tak? Bo ludzi trzeba wyedukować, a nie zakazywać. Chociaż są ludzie, których się nie da wyedukować. Pytam was szczerze, mielibyście czasami ochotę jebnąć polityka? Ale wiecie, tak. Słuchajcie, ale nie uderzyć, nie uderzyć, nie plasnąć, tylko jebnąć. Tak po ludzku jebnąć normalnie. Puh. Słuchajcie, naprawdę, ja jak, jak widzę takiego Kurskiego, to mi się od razu włącza dżihad. Naprawdę, ja nie wiem. Słuchajcie, uważam, uważam, że powinno się napierdzielać polityków, słuchajcie, e, za te wszystkie ich kłamstwa. I to wszędzie. Witamy serdecznie w naszym programie. Dzisiaj naszym gościem jest minister infrastruktury. Panie ministrze, dlaczego nie ma jeszcze pierdzielonych autostrad, sukin synu? A jutro naszym gościem będzie premier.
Słuchajcie, naprawdę, słuchajcie, to są dorośli ludzie. To są dorośli ludzie, oni rządzą czterdziestomilionowym narodem, a jak jadą po pijaku, złapie ich policja, od razu jest immunitet. Słuchajcie, na drugi dzień, pani, panie pośle, dlaczego pan jechał po pijaku? Nie jechałem, bo to jest, to jest insynuacja, to, to jest polityczna prowokacja. Proszę pana, wszystko jest nagrane. Proszę pani, ja mam zdjęcie z papieżem, tak? Kurczę, wyobraźcie sobie taką sytuację w szkole. Jasiu, dlaczego nie masz pracy domowej? Proszę pani, to nie jest tak. Jasiu, przecież widzę. Proszę pani, ja pani nie przerywałem. Nie ma takiej sytuacji, prawda? Wyobraźcie sobie w ogóle, jak przewalone muszą mieć ich dzieci, tak? Tato, dlaczego mi zjadłeś ciastko?
To nie ja. To moi poprzednicy.
Słuchajcie, dlatego apeluję o to, apeluję, żeby, apeluję, żeby do konstytucji dopisać akapicik, żeby było normalnie zapisane, że za niespełnianie obietnic wyborczych można normalnie torturować, zniszczyć polityka, słuchajcie, na każdym szczeblu. Dzień dobry, panie burmistrzu. O, elektorat, witam serdecznie. Dzień dobry, co tam? Wie pan, bo jest taka głupia sprawa, bo miał pan obniżyć pensję politykom, emerytom podnieść. Aha, to emerytom podnieść miałem. <laughs> No głupio wyszło, prawda? To co, będą państwo znowu dzisiaj lać ki kijem po nerach? Nie, nie, dzisiaj panu tylko podłączymy jaja do prądu i... <laughs> A, dobrze. Mhm. A nie, nie będzie państwu przeszkadzać, jeżeli pielęgniarki będą mi w tym samym czasie przypalać papierosami? Nie, no to może przyjdziemy jutro. Nie, jutro mam urwanie głowy, to bez sensu. Słuchajcie, uważam, że to, to właśnie oni powinni... Słuchajcie, uważam, że to oni powinni wylądować w urnach, a nie nasze głosy. Dzięki bardzo.
Brawo, Abelard.
Dziękuję bardzo.
Abelard Giza, zapamiętajcie to imię i nazwisko. Dziękuję bardzo. Teraz chciałbym wam przedstawić gościa specjalnego H B O Stand Up Comedy Club, kogoś, kto przede wszystkim występuje ze sprzętem. W związku z tym muszę przygoto- przygotować mu przedpole. Epsa! To jest ktoś, kto występował i robił stand-up wtedy, kiedy was na świecie nie było. Wtedy, kiedy rodzice jeszcze was nie planowali w ogóle. On już robił stand-up. Pokaż, szczególnie ciebie, tak, tak. To jest człowiek, który lubi usiąść na taborecie, dlatego, że nie tylko mówi, ale i śpiewa i gra również. To jest ktoś, kto wykonywał swoje stand-upy jeszcze wtedy, kiedy Edward Gierek kupował licencję na Berlieta. I robi to nadal. Występował wielokrotnie w H B O, a dzisiaj znowu jest z nami Krzysztof Daukszewicz. Panie Krzysztofie, proszę bardzo.
Wygodnie?
Wieczór.
Wszystko ok? Wygodnie?
Wszystko w porządku.
Dobrze, poprawić taborecik coś, nie?
Panie Hubercie, H B O to jest stacja amerykańska, tak?
Tak. Proszę pana, teraz wszystko jest międzynarodowe, nie wiedział pan?
Nie, bo jeżeli amerykańska, to ja tyle razy tu występowałem, że ja właściwie powinien mieć zieloną kartę.
Pan powinien mieć od razu paszport amerykański w zasadzie.
Tak mi się wydaje, proszę państwa.
W tym celu powinien pan do Afganistanu pojechać na pół roku, na pewno pan dostanie.
No nie, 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 broń Boże, nie.
Nie? Zostawiam państwa sam na sam z Krzysztofem Daukszewiczem.
Dziękuję.
Dobrej zabawy.
Kłaniam się serdecznie. Dziękuję serdecznie. Ci moi młodzi, wybitni koledzy tu opowiadali między innymi o policji, ponieważ ja przejeżdżam strasznie dużo kilometrów w roku, w ogóle przejechałem już ponad dwa miliony. To jestem wyposażony w samochodzie i C B radio, i antyradary, i to wszystko, żeby się nie dać złapać. Ale ostatnio jechałem do Bydgoszczy i przeżyłem na C B radio coś tak niesamowitego. Jestem gdzieś tam kilkadziesiąt kilometrów od miasta, którego nie wymienię, i nagle słyszę taki głos. Jak tam, kolego, droga do Płocka? Się odzywa drugiego. Czyściutko, kolego, czyściutko. Tak się rozmawia na C B radio. Ten głos pierwszy mówi, a nie stoją na sto dwunastym? Nie stoją, kolego, czyściutko, czyściutko. Jak to nie stoją? Odzywa się trzeci głos. A co, mieli stać? I odzywa się ten pierwszy. Tak, bo jestem w mordę ich komendantem. I tak, tak se posłuchałem na C B Radia, ale ja tu y, przyjechałem z piosenką. Mało tego, tę piosenkę chciałbym z Państwem wspólnie zaśpiewać. Y, y, tylko że tu jest wstęp do tej piosenki. Wstęp się nazywa Nelly Story. Bo ta piosenka, którą zaśpiewamy, no, powstała po tym, jak ta nasza największa myślicielka, to znaczy największa od czasów Wandy Wasilewskiej, i to starsi pamię- pamiętają, ona powie- powiedziała jakiś czas temu, że bezpłodność wynika raczej z problemów psychicznych i żeby się jej pozbyć, to trzeba pójść na kolację albo na urlop. Bo to pomaga. I, i to strasznie zdenerwowało y, tych, co nie biorą urlopów. I wzięli jej nawtykali przez internet. I y, pani Nelly w Koropce nad Iłą Moniki Olejnik postanowiła wytłumaczyć, o co jej chodziło. I wtedy powiedziała trzy niesamowite zdania. Pierwsze powiedziała tak: kobiety powinny pamiętać, że poza nimi istnieje jeszcze przyroda.
Nie. I później mówi tak, jak to się mówi, kobieta, która ma dwadzieścia lat, zachodzi w ciążę, jak tylko pojawi się jakiś mężczyzna. Czyli ja idę, idzie dziewczyna i nagle się okazuje, że po mnie. I dodała, w chwilę później mówi tak, otóż kobieta, która ma czterdzieści pięć lat, nie zajdzie w ciążę w ten sposób. Czyli, czy, czy, czyli ta, co ma czterdzieści pięć lat, musi kombinować. Najlepiej tradycyjnie. I zaczęliśmy z przyjaciółmi badać, za przeproszeniem, empirycznie te przypadki i okazało się, że Nelly miała rację. I o tych przypadkach teraz będziemy tutaj wspólnie śpiewać. No ale zanim zaczniemy śpiewać, to najpierw na czas tej piosenki wybierzemy sobie partnerów, dobrze? Słuchajcie, płeć tu nie gra roli. Będziemy, śpie- bo będziemy śpiewać o, cudow- o cudownych poczęciach. Wybraliśmy? To teraz w stronę partnera zróbmy tak. No. Dobrze. Rozpoczął się proces zapładniania. No i teraz, teraz będziemy śpiewać o pierwszym przypadku. Wyganiała Kasia gąski na przydrożną wiejską łączkę. Jasio jechał motocyklem, straciła miesiączkę. Od podmuchu. Za blisko przeleciał i teraz panowie śpiewają swój refren, który jest taki oj, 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 raz i trzy i teraz rodzisz ty. Wskazując na tego, który ma urodzić. Próbujemy, panowie. Ja, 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 i raz i trzy i teraz rodzisz ty. Pięknie. Poszła Maryś do teatru, aktor krzyknął puchu marny, spojrzał na nią, zapisała kupić strój ciężarny. I panie odpowiadają panom, a ja, ja, i dwa, i trzy, ale płacisz ty. Szła Jadziuchna do ołtarza, błogosławił proboszcz dzielny, spojrzał jej niechcąco w stanik, sam został kościelnym. I pani ja, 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 i dwa, i trzy, ale płacisz ty.
Panna Zosia, będąc w Gdańsku, gdy interes szła rozkręcać, napotkała Tuska z Merkel, urodziła Niemca. Proszę Państwa, teraz spokojnie, bo ja zaśpiewam y, zwrotkę o tak nieprawdopodobnym przypadku, że ta dziewczyna co zrobiła, no to szacun za wykon. Sz, sz, szacun za wykon. Ja aż wolniej to zaśpiewam, żeby do was dotarło to, czego ona dokonała. To kurczę, to jest coś niesamowitego, coś niesamowitego. Ja mam łzy w oczach za każdym razem, jak, jak o tym myślę. Ja powoli zaśpiewam, żeby do państwa dotarło. Nie klepcie, bo to jest... Na turystkę nie mogę się opanować. Na turystkę z Gniezna Putin spojrzał, gdy po Moskwie krążył ruskim, rzekła kurwa nie urodzę. I jest trzy lata w ciąży. Proszę Państwa, dziękuję pięknie, ale poczekajcie, poczekajcie. Jeszcze została puenta, bo to jest taka piosenka śpiewano-gadana. W puencie wyjaśnimy, o co chodziło z tym. I jest korzyść z tej piosenki, którą przyszło nam wysłuchać, to że wreszcie wszyscy wiemy, co to znaczy dmuchać.
Krzysztof Daukszewicz. Panie Krzysztofie, dziękuję, że był pan z nami. Wystąpili dzisiaj również Abelard Giza oraz Kacper Ruciński. A grali dla nas Robert i Igor. Bardzo dziękuję, że byliście razem z nami. To był pierwszy H B O Stand Up Comedy Club. Bądźcie z nami znowu. Do zobaczenia. Dobranoc.